Już za tydzień, 30 marca, w Roy Thomson Hall w Toronto odbędą się dwa premierowe w Kanadzie wykonania oratorium Piotra Rubika Psalterz wrzesniowy. To wyjątkowe wydarzenie artystyczne organizuje Katolickie Studio Młodych z okazji trzeciej rocznicy śmierci Jana Pawła II. Przypomnijmy niezwykły talent Piotra Rubika słynną już pieśnią Niech mówią, że to nie jest miłość z oratorium Tu es Petrus, którego z zachwytem słuchało tysiące osób, m.in. w październiku ubiegłego roku w Toronto.
I gdybym rozdał na jałmużnę całą majętność moją, a ciało wystawił na spalenie, lecz miłości bym nie miał, nic bym nie zyskał. Pierwszy list do Koryntian.
To, co mam, to co się zdarzyło nam, to pachnący chlebem dom z roześmianą buzią twą.
To, co mam, to co się zdarzyło nam, twój policzek, kiedy mróz, na pierzynie wielki wóz. Niech mówią, że to nie jest miłość, że tak się tylko zdaje nam. Byle się nigdy nie skończyło to wszystko, co od ciebie mam. Mówią, że to nie jest miłość, nie, że się tylko zdaje im, że dawno już przegrali z losem złym. Mówią, że już nie, mówią, że to wszystko skończy się, wspólne radowanie byle czym, wiem, że o jej myślach ona w nim.
To, co mam, to co się zdarzyło nam, całe Tatry wzdłuż i wszerz, tęcza wstążki, kiedy deszcz.
To, co mam, to co się zdarzyło nam, zmierzchy z nagłym brakiem tchu, noce bez godziny snu. Niech mówią, że to nie jest miłość, że tak się tylko zdaje nam. Byle się nigdy
Nie skończyło to wszystko, co od ciebie mam. Niech mówią, że to nie jest miłość, że tak się tylko zdaje nam. Byle się nigdy nie skończyło to wszystko, co od ciebie mam. Niech mówią, że to nie jest miłość, że tak się tylko zdaje nam. Byle się nigdy nie skończyło to wszystko, co od ciebie mam. Niech mówią, że to nie jest miłość, że tak się tylko zdaje nam. Byle się nigdy nie skończyło to wszystko, co od ciebie mam.